Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Jednym z głównych zadań właściciela samochodu jest kontrolowanie ciśnienia w oponach i ich stałe pompowanie. Zmniejszenie tego czynnika może prowadzić do różnych kłopotów, takich jak wysokie zużycie paliwa, złe prowadzenie, szybkie zużycie gumy, a także możliwość uszkodzenia opon podczas pracy. Kupując niezawodny kompresor samochodowy do pompowania opon, będziesz mógł samodzielnie kontrolować ciśnienie i pompować koła w dowolnym, dogodnym momencie, a nawet podczas podróży. Koncepcja i przeznaczenie kompresora. Kompresor do pompowania kół będzie niezbędnym nabytkiem w każdym samochodzie. Produkty składają się z manometru do kontroli wyniku, silnika elektrycznego i cylindra roboczego. Wielu kierowców zadaje sobie pytanie, czy jest sens przepłacać za kompresor, skoro można użyć zwykłej pompki nożnej. Jak pokazuje praktyka, główną zaletą kompresora jest jego wydajność, która działa jako podstawowy czynnik. Rodzaje kompresorów samochodowych do pompowania opon. Kompresory są reprezentowane przez dwa typy: membranowe, tłokowe. W pierwszym przypadku gumowa membrana umieszczona na tłoku porusza się z dużą prędkością, co powoduje sprężanie powietrza. Minusem tego typu jest słabe ciśnienie i niska prędkość pompowania kół. Jednak koszt jest dość przystępny dla każdego. Ponadto membrana jest dość delikatna, więc w sezonie zimowym traci elastyczność i może się rozerwać. Konieczne jest zrobienie przerwy podczas pompowania kół przez co najmniej 15 minut. Ale w ciepłym sezonie ten typ sprężarki jest uważany za najlepszy. Sprężarki tłokowe są bardzo popularne ze względu na swoją wszechstronność, dużą prędkość pompowania i moc. Tłok poruszający się z dużą prędkością wytwarza ciśnienie wystarczające do napompowania opony. Główne cechy. Po rozważeniu typów można przystąpić do badania ich głównych cech. Wyróżnia się następujące cechy: wydajność, ciśnienie, manometr, jednostki miary, odżywianie, dodatkowe przydatne opcje. Przyjrzyjmy się każdej z funkcji bardziej szczegółowo. Wydajność. Parametr ten pokazuje, ile powietrza może przepompować kompresor samochodowy do pompowania opon w ciągu minuty. I tak, dla kół o średnicy 13 do 14 cali idealne będą kompresory pompujące 40 litrów na minutę. W przypadku większych kół konieczne będzie zakupienie produktów o większej wydajności. Wszyscy producenci podają dokładny parametr. Nie zawsze musi być on jasny.
Chodzi o prędkość pompowania lub pompowanie koła już pod ciśnieniem. W każdym razie wydajność jest głównym czynnikiem przy wyborze kompresora. Ciśnienie. Większość modeli może nadrobić ciśnienie około 8 atmosfer. Jest to wskazane w charakterystyce. Opcje budżetowe mogą mieć maksymalne ciśnienie do 20 atmosfer. W praktyce nie zawsze tak jest. Manometr to urządzenie pomaga określić ciśnienie w kołach. W tym przypadku wyróżnia się dwie odmiany urządzeń. Ich dokładność może się różnić i wynosić do 4,0. Im mniejsza będzie ta wartość, tym lepsze będą wyniki. Jednak w manometrach strzałkowych zauważalne są silne wibracje strzałki, więc wyniki nie zawsze będą dokładne. Cyfrowe będą bardziej wydajne i wygodne w użyciu. Plus obecność specjalnej przydatnej funkcji, która pozwala zatrzymać urządzenie podczas pompowania z określonym ciśnieniem. Jednostki miary. Wszystkie niezbędne informacje można znaleźć w instrukcji obsługi modelu samochodu, na wewnętrznej stronie korka zbiornika paliwa lub na drzwiach. Pompowanie kół może być podawane w atmosferach, barach, kPa, kilogramy /cm2 it. Większość sprężarek podaje ciśnienie w atmosferach. Zasilanie kompresora. Nowoczesny kompresor samochodowy do pompowania opon może być zasilany z sieci domowej, akumulatora samochodowego lub zapalniczki samochodowej. Ostatnia opcja jest najbardziej preferowana i uniwersalna. Warto jednak wziąć pod uwagę, że do akumulatora samochodowego podłączane są potężne, drogie urządzenia. Dobrze, jeśli urządzenie będzie wyposażone we własną baterię. Z reguły jego praca wystarcza tylko na 2 do 3 koła i będzie wymagać ciągłego ładowania. Przydatne opcje i dodatki. Wybierając najlepszy kompresor do pompowania opon, należy wziąć pod uwagę wydajność, funkcjonalność, cechy techniczne i wygodę użytkowania. Niektóre modele urządzeń posiadają następujące opcje dodatkowe. Funkcja wypompowywania powietrza służy do spuszczania powietrza z materacy lub gumowych łodzi. Automatyczne wyłączanie. Przydatne przy złej deszczowej pogodzie. Zawór odpowietrzający umożliwia szybkie odpowietrzenie w razie potrzeby. Wbudowana latarka. Popularne kompresory samochodowe do pompowania opon producentów krajowych i zagranicznych. Duże doświadczenie i prosta, zrozumiała konstrukcja pozwalają rosyjskim firmom produkować wysokiej jakości urządzenia, które są bardzo popularne. Jednak niektóre takie modele nie mają dodatkowych opcji. Sprężarki do pompowania opon modelu Kahok różnią się niskim kosztem, niewielką wagą i wydajnością. Można je polecić do zakupu. Model Berkund zdobył najwyższe oceny ze względu na niezawodność i trwałość. Wśród zagranicznych producentów wysokie oceny otrzymali producenci Einhell, Sturm, Black i Amp średnik Decker, Woin. Charakteryzują się one średnim kosztem, pięknym nowoczesnym wyglądem, niezawodnością, trwałością i atrakcyjnością. Wyniki. Znając i badając wszystkie parametry nowoczesnych kompresorów do pompowania kół, będziesz w stanie dokonać właściwego wyboru. Na koniec podamy kilka przydatnych zaleceń. Wybierz model z gwintem na wężu. Są one najbardziej niezawodne. Plastikowa obudowa musi być niepalna, mrozoodporna i odporna na wstrząsy. Długość kabla zasilającego powinna być wystarczająco długa, aby dotrzeć do każdego koła. Zwróć uwagę na długą gwarancję. Biorąc pod uwagę te wskazówki, z łatwością będziesz w stanie wybrać odpowiedni kompresor samochodowy do kół, który spełni wszystkie Twoje wymagania. A WordPress Komentar Hello World.